Kolejną nowością w firmie M C Z Group jest wkład na pellet. Charakteryzuje się dużą przestronną szybą i widok ognia mamy za podwójną szybą. To jest nietypowe rozwiązanie jak dla urządzeń na pellet, natomiast my jako lider prezentujemy wszystkie najnowocześniejsze rozwiązania. Tutaj można też zobaczyć technikę, jak jest urządzenie zabudowane.
Schön bei dem Modell hier ist eigentlich der, der
Co bardzo ważne, do serwisu urządzenie wyjeżdża na szynach stałej obudowy, czyli nie ma potrzeby wykonywania otworów rewizyjnych, aby dokonać przeglądu konserwacji urządzenia. Wszystko wysuwane jest z obudowy, natomiast załadunek peletu mamy rozwiązany w bardzo wygodny sposób. Mamy drzwiczki i system podawania peletu bezpośrednio przez otwór w obudowie.
Mhm.